Chcielibyśmy pokazać społeczeństwu polskiemu, że nie muszą kupować butów średniej, wątpliwej jakości w Hiszpanii, we Włoszech, tylko można bardzo piękne buty, bardzo wysokiej jakości kupić w Polsce za znacznie niższe kwoty niż na Zachodzie. No, trudno mówić o tym efektywnej promocji, jednakże społeczeństwo polskie widzi, że Polska, pomimo że jest w jakimś ogonie jeszcze Europy, w jakimś sensie, to w butach są firmy, które mogą spokojnie konkurować z całym światem i my jesteśmy jedną z takich firm. Istniejemy od wielu lat. Była to praca związana z dojściem firmy do produkcji obuwia luksusowego i teraz byśmy chcieli się po prostu pochwalić tym w Polsce. Zamierzamy być stale, bo po prostu bardzo dynamicznie rozwijamy nasze wzornictwo i pniemy się w kierunku najwyższej jakości i wzornictwa światowego.